Sukces Świdnika jako miasta w głównej mierze zależy i za-, zależał od umiejętnej współpracy z różnymi instytucjami, podmiotami. Tym bardziej, że w tym następującym okresie, jeśli chodzi o środki strukturalne, również pierwszym takim punktem będzie możliwość współpracy i, i tylko te podmioty, które wspólnie będą prosiły o te środki, je otrzymają. Ja chcę tylko tak wymienić dla przykładu. Budowa sądu w Świdniku, budowa lotniska, budowa szkoły muzycznej, budowa lotników polskich ulicy. No, wiele, wiele inicjatyw, które sprawiły, że te pieniądze popłynęły do Świdnika.
Za nami jest ulica Kusocińskiego, droga powiatowa, która leży na granicy dwóch gmin, gminy Świdnik i gminy Mełgiew. To przed nami inwestycja, która będzie kosztowała około trzydziestu pięciu milionów. Trudno sobie wyobrazić, że ta inwestycja powstanie bez współpracy samorządów, tych dwóch samorządów, miejskiego, gminnego i samorządu powiatowego.
Ulica Kusocińskiego, jej budowa to jest nasze wspólne zobowiązanie na przyszłą kadencję. To jest droga, która bez współpracy miasta Świdnika, które musi zapewnić wkład własny, powiatu świdnickiego, który przygotowuje właśnie dokumentację techniczną i będzie inwestorem w tej inwestycji, i samorządu województwa, który musi zapewnić współfinansowanie środkami europejskimi, pewnie z trudem bądź nigdy by nie powstała. To jest droga, która, której koszt jest wysoki, ale która domyka nowy układ komunikacyjny miasta. To domknięcie układu drogowego to jest budowa ulicy Kusocińskiego i Alei Solidarności. To są dwie najważniejsze inwestycje drogowe, które miasto Świdnik w najbliższym czasie musi wykonać. Chcielibyśmy, aby ta inwestycja rozpoczęła się jak najszybciej. Nie od nas zależy, kiedy te środki będą uruchomione. Jeśli one byłyby uruchomione w roku przyszłym i można byłoby te przetargi przeprowadzić sprawnie, to myślę, że tę inwestycję moglibyśmy w roku dwa tysiące szesnastym rozpocząć. Moim marzeniem jest, jako radnego Sejmiku Województwa Lubelskiego, zbudowanie w każdym powiecie takiego porozumienia, jakie ma miejsce w powiecie świdnickim, gdzie władze samorządowe lokalne, władze miejskie, władze gminne, władze powiatowe, a wreszcie samorząd województwa będą zgodnie wybierać te priorytety i wspólnie je realizować, bo to się po prostu nam wszystkim opłaca, opłaca się mieszkańcom tych miast i tych powiatów.